Tutaj też należy zdecydowanie pochwalić podejście Stanów Zjednoczonych w kwestii regulowania takich rzeczy, bo u nich to jest norma, że rakieta, która leci w kosmos, ma mieć funkcję kontrolowanego deorbitowania, sprowadzania w wyznaczone miejsce. Oni nie zostawiają żadnych rzeczy tak przypadkowi. To jest bardzo trudne, bo to trzeba dodatkowe systemy umieścić w takiej rakiecie i jakby koszt czegoś takiego spoczywa wtedy po stronie firmy. Też nie można.
Przecież, Kuba, nie wszystkie rakiety mają możliwość odpalenia drugi raz silnika drugiego stopnia.
Tak jest. I na przykład taka rakieta Ariane 5, którą Europa latała bardzo długo, nie miała takiej możliwości i te wszystkie elementy, które zostały wystrzelone w kosmos, one dalej tam w kosmosie są i one kiedyś będą spadać w sposób totalnie losowy. Amerykanie już od lat mają te regulacje takie, które wymuszają na dostawcach, żeby kontrolować to. No tutaj doszło do takiego incydentu, do wypadku, gdzie no nie udało się, więc spadł.